Dzisiaj dla odmiany jesteśmy znów nad morzem. No i oczywiście pizza już zjedzona. I idziemy sobie na plażę z moim tym kochanym wariatem. No dzisiaj już nie wredny, kochany. Zdejmij tą maskę. Brzydko wyglądasz.
Teraz będę brzydszy.
No i tak, jak widzicie, piękna plaża.
Kiedy stanęli na rozstaju dróg, ich oczom ukazał się las krzyży.
Jakich krzyży? Las parasoli. Zaraz my idziemy po wykrywacze i lecimy na poszukiwania. Patrzcie, jaki fajny hotel. Kurczę mać. Mógłby mnie ten mój kochany Tarnogrodzki dzisiaj do niego zabrać. A, musiałby mieć chyba powiązania jakieś z mafią. O, na takim leżaku by sobie poleżał. No nie? Fajnie by było.
Stara dzika jest wolna.
A, jaka stara. Ej, mógłbyś chociażby dzisiaj...
Stara dzika plaża, w tym kontekście mi chodziło.
Aha, aha, dobrze wiedzieć. No. Patrzcie, super. Zaczynamy przygodę nad morzem. Ha. Już ładnie parasole wszystko zawijają. Słońce jeszcze wysoko, ale ludzi już coraz mniej, więc będziemy się bawić. Okej, jesteśmy już nad samym morzem, a ja teraz sobie wejdę na chwilę do morza. Słoneczko zachodzi, no i te fale. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Tam pan wędkarz, no i ja, ale dzisiaj jest Różyczka, jest Emilia. To jest moja strzała od Łukasza Podkarpackie Wykopki, którego pozdrawiam cieplutko. No i zobaczymy, co dzisiaj mi przyniesie ta strzała. Z tamtego dołka mi wpadła ta dziesiątka. No, wypłukać możesz, żeby ładniej się błyszczała. O, o. Fajnie wygląda w tym sicie. Między muszelkami. Patrzcie, jaką meduzę przywiało na plażę. Tam druga leży, trzecia. Tutaj takich małych kupa. O kurczę. Pogrom meduz. A ten mój kochany tam. Nie mówcie, że jakieś kółko od plandeki i nad morzem. No. I takie coś mi się podoba. Jak jedyneczka wpada.
O, jest, jest. Moja. Ach, jeszcze ludzi jest, ale jest gorąco. No i co teraz pada? 20 centów. Ale to wszystko zajechane jest. Kurczę, nic nowego nie pogubili. Tu jest dołeczek, tu jest sito, moja strzała. I patrzcie, co mi wyciąga. Taką oto dwójeczkę. No trochę, oj, ale fajny znak.
Coś znalazło.
2 euro, kochanie moje. No. Co wpadło? 20 centów. No, a śmieciarze cały czas krążą koło nas. No i jak widzicie, co wpada? 50 centów. Już się zaczyna, no, ściemniać. To jeszcze nie widać tak na telefonie. Patrzcie, jak tak fajnie. Zaczyna być wszystko oświetlone. Super. Kurczaczki, już trochę ciemno, ale z jednego, z tego dołeczka wpada i dwójeczka, i kapselek. O, a tutaj tak pooświetlane są plaże teraz. Na dzisiaj kończymy nasz wypadzik. A tutaj, jak widzicie, młodzież jeszcze się bawi. My jedziemy. Zobaczymy. Może rano nam się zechce. Jak mówisz?
Rano ci powiem.
To raczej rano. Jesteśmy w centrum Lido di Jesolo. Tam policja właśnie przyjechała. Zobaczcie te ciekawostki zrobione. Z piachu. To są właśnie rzeźby z piachu zrobione. Zobaczcie, jakie ciekawe. No coś wspaniałego. Tu jest jeszcze lepsze. Ależ ludzi, o kurczaczki. No, bardzo fajne. Takim akcentem żegnamy się do jutra. Kochanie, kochanie.
Co chcesz, stara?
Chodź, chodź. <laughs>
No co? Jaki lokal, taki serwis.
Tak, wiecie co, przez... I z lewej ręki mówią, że się nie leje. No ale jak ja?
A i mi to już nic nie zaszkodzi.
Nic ci nie zaszkodzi.
To na jutrzejsze złotko.
Tak, mówisz? Znajdziesz mi złotko? A ja mu tak przez okno.
Nie, nie powiedziałem tobie? Mówiłem, że znajdę złotko.
Ale ty wredny. A już dzisiaj ci mówiłam, że do ciebie kochany. Ale to nie dzisiaj, to wczoraj było. Siedzi w ciemnościach.
Na tarasie.
Na tarasie. Poczekaj.
<laughs> Wśród klimatyzatorów.
Bo jest zakaz palenia w lokalu.
No właśnie.
No co, siedzę na dachu, gdzie mam siedzieć?
Znalazł drzwi na dach. No i zadowolony. Siedzi na dachu, abyś tam nie skakał.
Na dachu nie wolno, gołębie mogą, to ja nie mogę?
No. Aj, to jest moje kochane. O, tak fajnie wygląda. Właśnie. Tu jest okno i przez okno serwis.
No, tak to Polacy dla swojej spokojności po dniu urodzin, spając zaledwie 2 godziny, wyruszają. A stara, skrzypisz mi. Nie skrzyp mi. Idziemy, idziemy, idziemy. Mówię ci, nie skrzyp mi. O. Oczywiście moja rączka musiała być. Jest 4. godzina, wychodzimy.
A ten on jest wredny.
Andrzej idzie za Emi. Ja jestem wredny. Kto by za tobą chodził, jak nie ja?
No i jak widzicie, dojechaliśmy. Jesteśmy, wiecie przed czym? To jest szpital. Stanęliśmy przy szpitalu. Jest tutaj parking, dopiero od 9 się płaci, więc mamy spokojnie, sobie możemy pochodzić. I także będziemy się bawić. Jest 4:30. A my gdzie jesteśmy? Oczywiście na plaży, nad morzem. O, chodzi konkurencja. Widzisz konkurencję?
Jest?
Jest, chodzi chłopak. Pierwsza monetka, która dzisiaj wpada, 20 centów. O kurczaczki, jaki fajny bumbumek wpada. Fajny Hot Wheels. Zobaczcie, moi drodzy, jak cofnęło morze. A tu, patrzcie, jak fajnie muszelkami obrośnięte to wszystko. Super to wygląda. Mogłyby tu jakieś złotka wisieć. No. I co wpada? Euro. No, troszkę zapanierowane, ale jest moje. No i patrzcie, jaki piękny wschód słońca. Jest odpływ. Tam pan się chyba bawi z muszelkami. No, małże czy coś tam zbiera.
A nawet nie wiem, gdzie jest moje kochanie. No a tutaj mam sygnałek 20. Zaraz go będę kopać. No i co wpada? Wpada 10 centów. Ale jest zapanierowane. Oj, oj, oj. Oj drodzy, i powiedzcie mi, co to za monetkę wykopałam. 20? Nie wiem. Opatrzyłam, co to jest. Czeska Republika. Ludzie, ktoś mi powie, co to jest? Bo ja nie wiem. Takie coś. O takie. No i z czeluści. No już zakopałam. Wykopałam 10 centów. Głęboko było. O kurczaki, kochani. Ale mam dzień zrobiony. Patrzcie, jest goldzik! Ja pier... No, mam dzień zrobiony. Nie ma to. Ale się cieszę, ale się cieszę. Kochani. No i po goldziku wpada 50 centów. No ale ten goldzik, kochani, zrobił mi dzień. Mam prezent urodzinowy. Czyż on nie jest śliczny? Tu siedzi mój zmęczony.
2 godziny snu.
Wredny. Ja troszkę dłużej spałam. A to znalazłam euro. Właśnie traktor jeździł i tak ładnie równał. I zaraz za nim. A. Kochanie, co robimy?
Idziemy na śniadanie.
Idziemy na śniadanie. <laughs> Podkopywałam się tutaj. No ale warto było. Ukochana monetka mamusi. Ja je kocham. Dobra, kończymy dzisiejszy wypadzik. Jedziemy do hotelu na śniadanie. A moja kochana strzała od Łukasza Podkarpackie Wykopki dzisiaj mi przyniosła szczęście. Ochrzciłam ją goldzikiem. Super! Witajcie na podsumowaniu wypadziku naszego, mojego urodzinowego nad morze. No i jak widzicie, kapselków do koloru, do wyboru, z których Andrzej już trochę wyrzucił pierwszego dnia. Także pozdrowionka kapsel High Five.
I tak, łyżeczki, co nie tylko, jakichś takich fajnych śmieciurków zapanierowanych. O takie, o nawet ołów, Andrzej mi wytłumaczył, co to jest. Ołów na rybki. Taki ciężarek, ale już muszelki go obrosły. To też będę musiała wziąć młotek, troszkę się pobawić z tym, zobaczyć, co tam w środku dokładnie jest. Takie dziabolążki. O, jakaś zabaweczka to na oko. No, Hot Wheels, bum bumek, super. No, z euro wpadło z monetek 17 euro. Ale pomyślcie, że myśmy byli 2 godzinki wieczorem i 2 godzinki rano na tym wypadzie. Ale, moi drodzy, najlepszym fantem, który sobie znalazłam, jak widzieliście, to jest ten pierścioneczek. 750 próba, 18-karatowe złoto. I już wam pokazuję nawet wagę. Już zaraz się wytaruję. Ok. No i macie 2,5 grama złotka. Także prezent sobie zrobiłam na urodziny. Super. Także zaczynają się spełniać życzenia, które złożyliście mi na społeczności i osobiście i przez telefon. Życzenia urodzinowe. Zaczynam znajdywać piękne złotka. Dziękuję Ci, Robert Sferczyk, za piękne właśnie życzonka, które mi złożyłeś w Twoim kurierze. Taka miła niespodzianka. Super. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Jeszcze raz, jeszcze raz Wam z całego serducha dziękuję za te życzenia. I trzymajcie się cieplutko. Pozdrowionka i do następnego wypadu.